Nissan X-Trail z napędem na cztery koła. Mamy tutaj możliwość jazdy tylko z napędem na przód, z automatycznym napędem na obydwie osie lub możemy na stałe ustawić sobie napęd na cztery koła. Mamy takie pokrętło i tym pokrętłem możemy sobie ustawić. Od razu mamy podgląd na tablicy rozdzielczej, gdzie widzimy, w tej chwili jest dołączony na stałe napęd na cztery koła. Jeżeli zmienimy, wtedy mamy napęd na, tylko na przód i wówczas nie, nie mamy ikonki, mamy zablokowany napęd na przód. Albo mamy automatycznie dołączony napęd na cztery koła. Gdy ustawimy pokrętło na automatyczne dołączanie napędu na cztery koła, wtedy system, gdy wyczuje taką potrzebę, po prostu dołącza ten napęd, na przykład wtedy, kiedy dynamicznie ruszamy lub gdy teren tego wymaga, wtedy samochód ma napęd na cztery koła. A na przykład podczas jazdy po asfalcie, kiedy nie jest to konieczne, wtedy mamy napęd na przód. X-Trail dostał teraz nowe silniki. Silnik o pojemności jeden i siedem dziesiątych litra, ma sto pięćdziesiąt koni mechanicznych i to jest diesel. Jest też silnik jeden i trzy dziesiąte litra, benzynówka o mocy stu sześćdziesięciu koni. My mamy do dyspozycji diesla. No, jedzie się nim fajnie, ale bez szaleństw. Bezstopniowa skrzynia biegów Xtronic dobrze współpracuje z silnikiem. Sprawia, że w ogóle podczas jazdy nie czujemy jej pracy, czyli po prostu skrzynia działa płynnie. Zawieszenie w X-Trailu nie jest tak miękkie, jak można by było się spodziewać. Samochód bardzo dobrze zachowuje się podczas jazdy po asfalcie. Natomiast jadąc w terenie, gdzie mamy dużo nierówności, wytłumienie tych nierówności jest dosyć słabe. Mocno odczuwamy je podczas jazdy. Spalanie w X-Trailu w terenie i takich drogach gruntowych i takich lokalnych wychodzi na poziomie osiem przecinek sześć, natomiast w trasie, kiedy jedziemy z taką prędkością Do maksymalnie stu dwudziestu kilometrów na godzinę. To jest w granicach sześciu i pół litra na sto kilometrów. X-Trail, e, dosyć jest głośny podczas jazdy. Silnik dosyć słabo wyciszony i pracuje dosyć głośno. Szczególnie przy wyższych prędkościach jest to mocno odczuwalne. Samochód nie, nie jest dynamiczny podczas jazdy. Jest ospały, co ma znaczenie szczególnie przy manewrach wyprzedzania. Rusza też z takim dosyć powoli, jak na tego typu samochód. Tablica rozdzielcza w X-Trailu jest bardzo podobna do tej, którą już znamy z Qashqai'a. Mamy duży ekran obsługi systemu multimedialnego z nawigacją, z radiem. Pod spodem oczywiście system klimatyzacji. Po środku tradycyjnie miejsce na kubek. W tej wersji mamy, y, też podgrzewane siedzenia dla kierowcy, pasażera, ale również też pasażerów z tyłu. Kierownica i wszystkie systemy, które tutaj mamy, asystujące analogicznie jak w Qashqai'u, czyli mamy asystenta, y, pasa ruchu, mamy również asystenta awaryjnego hamowania, który też wyczuwa pieszych. Już niedługo też w opcji będzie system tak zwany autopilot, który będzie również umożliwiał jazdę w korku. Natomiast tutaj już jest dużo funkcji, które, e, tę automatyczną jazdę bardzo przybliżają. E, oczywiście obsługa tempomatu na kierownicy, e, obsługa komputera, czyli tu możemy sobie, znaczy ustawiać sobie taki ekran, który nam pasuje. Mamy taką możliwość. Generalnie to wszystko wygląda bardzo podobnie jak w Qashqai'u. Mamy też podłokietnik, który oczywiście dla mnie jest za daleko wysunięty, więc nie mogę z niego skorzystać. I mamy też tutaj schowek w tym podłokietniku. No, tylko jedno gniazdo, w dodatku dwunastowoltowe. Nie ma tutaj, e, U S B. U S B mamy Tutaj. I kolejne gniazdo zapalniczki. W drzwiach mieszczą nam się małe butelki, a przed pasażerem mamy schowek, który mieści A cztery. Także można coś schować. Małe takie korytko, jakieś drobiazgi. I to by było na tyle. To, co jest fajne, oczywiście co mnie się bardzo podoba, to jest szklany dach, który jest tutaj również odsuwany. Czyli możemy patrzeć prosto w niebo. Bardzo wygodna funkcja. Naciskamy guzik i bagażnik nam się sam otwiera. Naciskamy guzik i bagażnik nam się sam zamyka. Bagażnik w X-Trailu jest dość duży. Oczywiście jest system dwupoziomowy, więc możemy mniejsze rzeczy schować sobie na dół. Możemy sobie taką półeczkę stworzyć. Tak, taki bagażnik to jest pięćset sześćdziesiąt pięć litrów. Jeżeli położymy tylną kanapę, powiększymy sobie bagażnik aż do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć litrów. Czyli będzie już gdzie schować i będzie można przewieźć też sporo rzeczy. Dwupoziomowy, a nawet można powiedzieć trzypoziomowy bagażnik w X-Trailu. Mamy dwie półki, więc możemy sobie rozłożyć drobne rzeczy tak, żeby nam się nie przewracały po całym bagażniku. Może być też płasko. Gdy macie trochę więcej bagażu, ale nadal musicie przewieźć pięć osób, to Nissan X-Trail ma rozwiązanie. Tutaj kanapa się przesuwa, czyli na przykład jeżeli z tyłu siedzą dzieci, można spokojnie przesunąć bliżej i mamy dzięki temu więcej miejsca w bagażniku. Oczywiście jest tutaj też opcja taka, że kładziemy całkowicie siedzenia. Wtedy możemy sobie jeszcze O, przesunąć, ale już ze złożonymi oparciami. I wtedy mamy cały bagażnik z tyłu do dyspozycji. Zobaczmy teraz, jak dużo jest miejsca z tyłu przy normalnie rozłożonej kanapie. Jest sporo, ale muszę przyznać, że jest dość twardo. Przypominam, jestem niska, mam metr pięćdziesiąt osiem, więc mam tu spory zapas, jeżeli chodzi o nogi. Mm, ale powiem Wam, że siedzenia są, że kanapa jest dość twarda, więc nie wiem, czy na dłuższą, na dłuższą podróż będzie wygodna. Natomiast dla miłośników napojów mamy tutaj podłokietnik. Jeżeli jedzie tylko, jedą tylko cztery osoby lub tylko dwie z tyłu, możemy sobie rozłożyć oparcie środkowego miejsca i mamy tu e, pojemniki na dwa kubki. Dzięki temu mamy też e, od razu e, dojście do bagażnika, ponieważ tworzy nam się tu taki otwór. Więc jeżeli coś zostawimy w bagażniku, wówczas możemy łatwo po to sięgnąć. Z tyłu siedzi się dość wysoko. Ja jestem niska i mam, wydaje mi się, bardzo blisko głowy sufit. Zastanawiam się, jak tutaj by się czuła osoba, która miałaby dwa metry na przykład. Natomiast siedzi się wysoko, więc teoretycznie widzi się więcej. To teraz sprawdzimy, jak to by wyglądało, gdybyśmy całkowicie e, odsunęli e, naszą kanapę. No, jeżeli o mnie chodzi, to dałabym radę. <laughs> Ale chyba niewiele jest takich osób. Przy okazji zobaczcie, ile to miejsca zaoszczędzone z tyłu. Tak to wygląda. Tu jest siedzenie nieodsunięte, a tu kanapa, która jest odsunięta, czyli powiększony jest bagażnik. Da się, da się.